Dzień dobry Państwu. Pan prorektor elekt Jarosław Kuczyński, absolwent Akademii Medycznej w Białymstoku, doktorat robił w Collegium Medicum w Bydgoszczy.
Tak.
Związany z Polską, z naszą suwalską uczelnią od roku dwa tysiące dziewiątego. Był zastępcą, a potem kierownikiem wydziału,
Dyrektorem Instytutu Ochrony Zdrowia.
dyrektorem, zastępcą i dyrektorem Instytutu Ochrony Zdrowia.
Tak.
Z dwóch kierunków powstało pięć, które w tej chwili od nowego roku rozpoczął działalność. Proszę mi powiedzieć, co pan w tej chwili uważa za najpilniejsze zadanie dla uczelni? Znają pan znakomicie. Co jest najważniejsze?
No, najważniejsze to oczywiście pozyskanie subwencji, czyli sprawy finansowe, tak? Im więcej studentów, tym uczelnia uzyskuje więcej pieniążków na kształcenie tych studentów. Stąd staramy się pozyskać, staramy się pozyskać w rekrutacji coraz więcej młodzieży, żeby u nas studiowała. No jest trzynaście kierunków studiów, jest co wybrać, tak? Jest, każdy znajdzie coś dla siebie. Przy czym jest to uczelnia państwowa, więc nauka na studiach stacjonarnych jest bezpłatna. To bardzo ważne jakby z punktu widzenia tego, że no, jesteśmy w takim obszarze geograficznym tutaj. Suwalszczyzna to raczej niezamożni ludzie, tak? Także jest to ważne, żeby można było blisko studiować jak najbardziej ekonomicznie, korzystnie dla siebie.
No tak, to jest według tego, co się zdążyłem przeczytać, pięćset siedemdziesiąt studentów w tej chwili się zgłosiło na te trzynaście kierunków.
Tak, aktualnie to jest porównywalnie z poprzednim rokiem, tak?
To dużo czy mało?
Coraz częściej natomiast zauważamy, że młodzież wybiera naszą uczelnię w tym pierwszym rzucie, nie czekając jakby na te inne uczelnie, czy ich przyjmą, czy nie, tylko od razu składa te swoje dokumenty na początku rekrutacji. To świadczy, że od razu z celem studiowania bezpośrednio u nas.
Rozumiem. Bo drugi etap rekrutacji rozpocznie się w sierpniu.
Tak, od pierwszego sierpnia do dwudziestego czwartego września wszystkich y, przyjmujemy, y, którzy do nas zechcą u nas studiować, a więc złożą do nas dokumenty. Staramy się o tym, żeby jak najwięcej osób y, chciało wybrać naszą uczelnię.
Rozumiem, bo uczelnia no, W tej chwili na mapie kraju zajmuje poczesne miejsce.
Tak, myśmy startowali wśród siedemdziesięciu pięciu uczelni w rankingu Wprost i Rzeczypospolitej i zajęliśmy szóste miejsce, w tym czwarte miejsce spośród P W S Z. No to jest bardzo zaszczytny tytuł. Cieszymy się z tego bardzo i no, staramy się jakby jeszcze polepszyć te miejsce i wskoczyć na podium, co być może, może w przyszłym roku, tak, nas, no, będziemy mieli taki sukces.
Uczelnia w Suwałkach to jest olbrzymie osiągnięcie. To jest na pewno coś niezwykle ważnego. Jaka jest rola uczelni w życiu społecznym Suwałk, w życiu kulturalnym Suwałk?
Tak.
Jest wiele różnego typu inicjatyw prospołecznych. Myślę tutaj o konferencjach wszelakiego typu. Myślę tu o zbieraniu szpiku, znaczy o przeprowadzeniu badań szpiku. Także to nie jest uczelnia, która tylko kształci.
Tak, ja y, swoją pracę zaczynałem y, na Wszechnicy Mazurskiej i tam jakby uczelnia nadawała ton rozwojowi miasta. No bo wiadomo, student przyjedzie to i y, kupi y, coś w sklepie, tak, zje obiad w barze, czy zatankuje y, bak na stacji benzynowej, a więc była motorem gospodarczym tego miasta.
Prawda?
Później rozwinęła się P W S Z w Suwałkach i też uważam, że powinna być takim motorem, coś się tam dzieje, tak, coś się dzieje w sensie gospodarczym, że będzie co, ta, ta młodzież, która zewsząd do nas przyjeżdża, w jakiś sposób zostawia pieniądze u nas, ale też i angażuje się w takie, jak pan mówił, działania prospołeczne, chociażby tak akcja tutaj wspomniana zbierania szpiku kostnego, tak, czy akcja honorowego dawstwa krwi, czy jakieś działanie związane z tym, że zbierają dla biednych.
Działania prospołeczne.
Tu studentki z kosmetologii zbierały, prowadziły taką akcję zbiórki dzieci dla, na, na, na święta, tak, przed świętami, paczki, paczki dla osób z domu pomocy w Pawłówce.
No tak. No tak, przed świętami, tak, paczka na, na święta.
Inni studenci wspierają z bezpieczeństwa wewnętrznego, zbierają jakby te produkty żywnościowe dla rodzin biednych, także ich też uczestniczą w takich pro, prospołecznych działaniach.
W tej chwili ilu studentów na wszystkich kierunkach?
Mieliśmy tysiąc, mieliśmy dwa tysiące kilkaset studentów, tak?
Dwa tysiące już ponad.
W, te, w tej chwili mamy mniej, no bo absolwenci jakby opuścili mury naszej szkoły. Mamy aktualnie ponad około dziewięćset kilkadziesiąt studentów, tak? I będziemy teraz w toku rekrutacji jakby rekrutowali do tych pierwszych lat studiów.
Rozumiem. Dlatego pytam, bo pod pańskim tekstem na temat Nowych kierunków kształcenia ktoś dopisał: rektorze, a gdzie oni pójdą do pracy? Na, na poniewierkę na zachód, traktowani gorzej niż murzyni?
To, to był tekst w stosunku do osób na pewno, ja wiem, gdzie ten tekst pan znalazł, tam gdzie, tak, tak.
W internecie znalazłem, tak, gdzie pan napisał o tym, jak można, jakie kierunki są kształcenia.
O,
To bardzo świetny tekst, bardzo kompetentny.
dokładnie. Dokładnie. My nie mówimy też w, tak w stu procentach o tym, że to dobrze, żeby absolwenci znaleźli pracę, ale my też zwracamy na możliwość intelektualnego rozwoju, tak? Jeżdżąc po szkołach, angażując się w taką promocję, czasami dostrzegam, że młodzież być może do, dojrzewa znacznie biologicznie wcześniej, tak, ale społecznie troszkę później i nie wiedzą, co ze sobą zrobić, nie wiedzą, co, jak, w jaki sposób no, osiągnąć sukces poprzez skończenie studiów, pójście do pracy, więc nasza uczelnia jest takim troszkę motorem do tego, żeby, żeby przemyśleć te, te sprawy, tak, żeby dojrzeć społecznie i przeczekać, kiedy ten jeszcze wiek jest taki niedojrzały. Jak dojrzewają, to później jakby decydują się na to, wiedzą, co, co trzeba robić. No a staramy się ich angażować jakby w, te, w ten tok nauki y, powiązany z, z, z gospodarką, tak? U nas sporo jest tych zajęć typowo y, związanych praktycznych, czyli ćwiczenia, ćwiczenia, praktyki zawodowe, tak?
No właśnie, to właśnie,
I angażujemy jakby y, młodzież do tego, żeby mogła aspirować do tego rynku pracy.
bo to jest właśnie chyba jedno z istotniejszych zadań dla państwowych wyższych szkół zawodowych, to właśnie praktyczność, ta możliwość uzyskania zawodu mniej zajęć teoretycznych, a dużo bardziej praktycznych.
Dokładnie. Bo tak, szkoły te o kierunkach akademickich, głównie te humanistyczne, no to preferują głównie zajęcia teoretyczne. My na połowę zajęć jest w postaci ćwiczeń, zajęć praktycznych, praktyk zawodowych, więc młodzież lubi, jak się coś takiego dzieje, tak, manualnego na zajęciach, co można zastosować potem w praktyce, w, czyli tą teorię i podbudowaną tymi ćwiczeniami można za, zastosować w praktyce.
Rozwinął pan Instytut Ochrony Zdrowia z dwóch do pięciu nowych kierunków, a jak inne kierunki na uczelni?
Tak. No my, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa jest zorganizowana w trzy instytuty, a więc Instytut Politechniczny, Instytut Humanistyczno-Ekonomiczny i Instytut Ochrony Zdrowia. I na każdym, w, w każdym ty, z tych instytutów są takie sztandarowe kierunki, chociażby Instytut Politechniczny to jest budownictwo, Jest architektura i urbanistyka, tak? Są kierunki związane z przetwórstwem rolnym, bo niestety nie czarujmy się, Suwalszczyzna to jest teren rolniczy, gdzie przetwórstwo rolne powinno się rozwijać, więc są kierunki inżynierskie, zarządzanie inżynieria, produkcja, rolnictwo, tak? Które, które no, mogą tam absolwenci z tych kierunków jakby znaleźć pracę w przetwórstwie rolnym. My tutaj na Suwalszczyźnie jakiegoś tam przemysłu innego nie, nie wybudujemy, tak? Głównie prze, przemysł rolny, w związku z tym przetwórstwo rolno-spożywcze, tam ci mogą absolwenci znaleźć pracę. Budownictwo, tak? Bardzo modny kierunek, bo się rozwijamy.
Architektura, która się...
Architektura, tak? Możliwość no, zrealizowania pasji w zakresie architektury to coraz modniejszy kierunek. Humanistyczno, Instytut Humanistyczno-Ekonomiczny, no tam mamy sztandarowe kierunki typu finanse i rachunkowość czy ekonomia, a od niedawna filologia angielsko-rosyjska, czy nowy kierunek, który otworzymy od tego roku, pedagogika. Być może niektórzy mówią, że nie ma pracy dla nauczycieli, a tak, ale uważamy, że młodzież ma szansę intelektualnie się rozwinąć, zwłaszcza gdzie te okoliczne szkoły niepaństwowe zaprzestają swoją, zaprzestają rekrutacji i jakby ograniczają swoje działanie, wygaszają te uczelnie, jakby ten tok studiowania.
Mhm. No tak, bo coraz mniej szkół jest.
Więc w związku z tym my jeste, będziemy jedy, jedyną taką uczelnią, zwłaszcza bezpłatną, tak, państwową na tym terenie.
No, bodajże trzy tygodnie temu była taka konferencja Suwałki roku dwa tysiące dwudziestego. Tam stwierdzono, że jednym z trzech kierunków rozwoju to jest właśnie Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa. Tam mówiono o cyfryzacji, natomiast turystykę potraktowano dość obcesowo, uważając, że powinien to być kierunek pomocniczy.
Mhm.
Czy uważa pan, że właśnie uczelnia powinna stymulować w jakiś sposób rozwój turystyki, że powinna stymulować tą cyfryzację, że odgrywać tą rolę wiodącą w stosunku do pozostałych kierunków?
Tak, nam, nam brakuje, my to czujemy, takiego kierunku jak informatyka, czy, czyli, czy na przykład informatyka z, z telekomunikacją, tak? Więc to by był też świetny kierunek. No, pan wspomniał o turystyce, tak?
O turystyce.
My mamy rolnictwo ze specjalnością agroturystyka, ale też myślimy o turystyce i rekreacji. Być może taki kierunek powstanie, bo jest duże zapotrzebowanie jakby na młodzieży. Młodzież chętnie wybiera jakby te kierunki. Także, także
No to jest bezpośrednie zaplecze, jest miejsca pracy.
dokładnie, no, no Suwalszczyzna to region turystyczny, w związku z tym trzeba kształcić, no, oczywiście, więc trzeba takich absolwentów kształcić.
I, i, i to się nie zmieni, niezależnie od wszystkich koncepcji.
To, to jakby w perspektywie kilku lat na pewno Będziemy sięgać po taki kierunek, bo no, jest chętnie wybierany na uczelniach tych okolicznych, czy gdzieś tam w tych makroregionach dużych, tak dużych miastach.
Macie czwarte miejsce w kraju, a w Europie?
No tak, tak, tak daleko to my nie sięgamy, tak? To jest uczelnia młoda, dopiero jakby funkcjonuje od dwa tysiące piątego roku.
No tak, to fantastyczna historia.
Niektórzy mm, mówią czasami suwałki P W S Z, jakość, tak? No oczywiście dbamy o jakość, ale w porównaniu z Uniwersytetem Jagiellońskim, który trwa sześćset lat, no nie możemy się porównywać.
Już ponad.
Nie, nie, nie możemy też się porównywać z taką na przykład Akademią Podlaską, która w podobnym mieście siedemdziesięciotysięcznym istnieje już czterdzieści lat. Dbamy o jakość, będziemy chcieli poprawić tą jakość, czyli coraz będzie lepiej, ale to niestety jakiś tam okres musi minąć, tak? Czas jakiś tam musimy to poświęcić.
To na pewno, ale kontakty, bo w waszej misji jest zapisana ta rola uni- uczelni pogranicza. Kontakty z uczelniami z pogranicza.
Tak, tak. Ponieważ w, w jakiś sposób jesteśmy ograniczeni tą granicą, barierą, to, to stwierdziliśmy, bo coraz więcej młodzieży pochodzenia polskiego z Litwy, czy z Białorusi, czy z Rosji do nas przychodzi. W związku z tym chcielibyśmy angażować tą młodzież do tego, żeby u nas studiowała. Niestety na Litwie młodzież pochodzenia polskiego musi płacić za studia. U nas póki co są studia bezpłatne i tu chętnie zapraszamy z kartą Polaka, czy nawet bez karty Polaka młodzież pochodzenia polskiego, która może u nas bezpłatnie studiować. Może się wykształcić, może zdobyć zawód. Ten dyplom nasz jest honorowany w całej Europie, także w ten sposób możemy im pomóc.
Ilu tych jest takich studentów w tej chwili?
Ponad czterdzieści osób i, i właśnie chętnie wybierają pielęgniarstwo, czy ostatnio kosmetologię, tak, więc to są te głównie płeć piękna, tak, wybiera dziewczyny z Litwy, czy no, staramy się też pozyskać młodzież z, z Ukrainy, z, z Rosji i z Białorusi.
O, to jest bardzo, bardzo jest
Gdybyśmy tam starali się, żeby na przykład mieć więcej niż dziesięć procent młodzieży, no to może byśmy zmienili status na, powiedzmy, akademię, tak, czyli w ten sposób się to może by odbyło i tu no, celowo takie działania w zakresie pozyskania tej młodzieży z, z tamtej strony granicy, z drugiej strony granicy, tak?
Akademia Suwalska.
Powiedzmy, tak?
To pięknie, <laughs> pięknie to brzmi.
Bardzo, bardzo dobre, dobre, dobrze to brzmi.
To życzę, żeby jak najszybciej
No chcielibyśmy, tak, tu dzięki przychylności ministerstwa otrzymaliśmy wysokie limity przyjęć na studia. Cieszylibyśmy się, żeby to było zwiększane, no bo uczelnia się rozwija, w związku z tym coraz więcej chcemy kształcić tych młodych ludzi tutaj w te, na terenie Suwałk.
dla Suwałk i dla ludzi.
No oczywiście, no głównie, tak jak podkreślam, Naszych obywateli tutaj mieszkających w Suwałkach i okolicy nie stać czasami na to, żeby wysłać swoje pociechy tak daleko gdzieś tam do tych, do Warszawy, czy do Białegostoku, czy innych uczelni.
No tak, to daleko i a poziom kształcenia jest dobry, co najmniej dobry.
Po porównywalny, tak, tak, i będziemy starać się lepiej jeszcze jakby, no, poprawiać ten poziom kształcenia.
Czego jak najserdeczniej w imieniu telewizji T V S dwadzieścia cztery Państwu życzymy.
Dziękuję bardzo.